Nowość KFD B-Complex to najwyższej jakości suplement zawierający najbardziej docenione formy witaminy B, które mogą być wskazane dla osób aktywnych fizycznie i narażonych na przemęczenie układu nerwowego. Sklep kfd.pl. Bezlitosny dla konkurencji. Pozdro.
Witajcie w maratonie uśmiechu KFD. Koksy dzisiaj opowiadają dla Was dowcipy, w tym także ja. Przygotowałem dwa. Numer jeden. Przychodzi Seba do doktora z żabą na głowie. Lekarz się go pyta, co panu dolega? Na to żaba. Coś mi się do dupy przykleiło. Suche, wiem. Dowcip numer dwa. Tatuś mówi do córeczki: córeczko, chodź, idziemy się kąpać. A to córeczka mówi: nie, tato, ja się nie chcę z tobą kąpać. No chodź, córeczko, wykąp się ze mną. Nie, tato, ja się wolę z mamusią kąpać. Tata mówi: no ale ty się zawsze z mamusią kąpiesz. Wykąp się choć raz ze mną. Negocjacje tak trwały, no ale w końcu córka się zgodziła. No i poszli się kąpać i się wykąpali. No i tatuś wychodzi z tej wanny pierwszy. No a że był mokry, woda ociekała, to zrobiła się kałuża. Potem wychodzi po nim córeczka, wdepnęła w tą kałużę i straciła równowagę. Machała rękami, machała i złapała tatę za fiutka. No i tata tak stoi, patrzy na nią i mówi: no i co? Byś się kąpała z mamusią, to byś się wyjebała.
Czy wiecie, kiedy Pinokio dowiedział się, że jest z drewna? Kiedy walił konia i się zapalił.
Tak więc kolejna seria, podobno mamy opowiadać kawały. Miałem robić dwójeczkę aktualnie, ale KFD mnie nakryło i powiedziało, że mam opowiedzieć kawał, więc zanim wypuszczę małe Sebastianki do ścieku, postaram się jakimś sucharem zaskoczyć. Siedzi małżeństwo przy obiedzie, przy czym żona ochlapała się zupą i mówi: o nie, wyglądam jak świnia, a mąż do niej: no jeszcze się kurwa do tego ochlapałaś. Suchar, lejemy. Dobra, spierdalać, idę robić Sebastianki.
Mówi dziewczynka: mamusiu, ja już nie chcę braciszka. Mamusia na to, to odłóż na bok i jedz same ziemniaczki.
Następny suchar rodem Karola Strasburgera z Familiady, mianowicie co robią Transformersi po udanej imprezie? Składają się na taksówkę. I teraz taki bonusik, jak się nazywa żona Popa? Wiecie? Popa żona. Spróbuję się nie śmiać.
Kurwa, to jest ostre.
Dotarłeś do końca, to znaczy, że film Ci się podobał. Pamiętaj, że to YouTube, a nie RedTube, więc nie musisz się kryć z tym, że nas oglądasz. Dlatego daj suba i zaznacz dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Pozdro.